Dzień dobry. W ramach dzisiejszego odcinka subiektywnego vlogu audytora śledczego chciałbym pochylić się nad ochroną sygnalisty w świetle ustawy o ochronie sygnalistów, która zacznie obowiązywać 25 września tego roku. W tym kontekście chciałbym zwrócić uwagę na takich 7 elementów, które w mojej ocenie stanowią kompleks szeroko rozumianego zakresu tej ochrony, która polega nie tylko na tym, co tutaj jest takie najbardziej oczywiste, czyli zakazie odwetu, ale być może przede wszystkim i na początku od prawa do informacji należałoby zacząć. I ja omówię te 7 elementów, natomiast kolejność będzie wynikiem takiej spontanicznej tutaj z mojej strony spontanicznej opowieści o tym, co właśnie ta ustawa dla naszych sygnalistów przewiduje. Zatem prawo do informacji moim zdaniem jest kluczowe. No, oni mają prawo wiedzieć, że w ogóle mogą zostać tymi sygnalistami i na czym polega bycie tym sygnalistą. No bo jeżeli tego nie wiemy, jeżeli nie wiemy, jakie gwarancje nam przysługują, jeżeli nie wiemy, jakie są kanały możliwe do tego, żeby przekazać zgłoszenie, w ogóle co może być przedmiotem zgłoszenia sygnalisty i co jakby uprawnia nas do objęcia ochroną, albo na przykład to, że to nie tylko sygnalista, ale tak naprawdę również osoba pomagająca w dokonaniu zgłoszenia, albo również osoba powiązana z sygnalistą również podlega ochronie i to od momentu, kiedy sygnalista uprawniony do tego zgłoszenia przekazuje informację. Moment przekazania informacji jest tutaj kluczowy. Nie ma znaczenia, kiedy ktoś się z nią zapoznał po drugiej stronie, kiedy ten ktoś, kto jest upoważniony do przyjmowania zgłoszeń, przeczytał, podjął jakąkolwiek reakcję. Ważne, że moment zgłoszenia, kiedy my wysyłamy na przykład mailem zgłoszenie i dostajemy potwierdzenie takie automatyczne, choćby, że dotarło, czyli ten nasz odbiorca mógł się zapoznać z treścią tego naszego zgłoszenia, już jest wystarczające do tego, żeby tą ochronę nas objąć. Ale oczywiście sygnalista musi o tym wiedzieć, bo jeżeli sygnalista nie będzie o tym wiedział, no to z natury rzeczy może się trochę obawiać, że czy to warto, zwłaszcza jak popatrzymy sobie na przedmiot tych zgłoszeń, no bo powiedzmy fakultetem jest naruszenie procedur czy standardu etyki, ale jeżeli ktoś zgłasza podejrzenie prania pieniędzy, gdzie na przykład nasz kontrahent powiedzmy jest podejrzewany o to, że jest powiązany ze zorganizowaną grupą przestępczą, która właśnie może dokonywać takiego prania pieniędzy i ktoś chciałby to zgłosić na przykład wewnętrznie, żeby firma wiedziała, No to powiedzmy sobie szczerze, to jest stresujące dla osoby zgłaszającej bardzo i ona powinna wiedzieć tak na koniec dnia, jakie gwarancje jej przysługują, jaki jest tryb zgłoszenia, w jaki sposób jej dane będą chronione. I tutaj przechodzę do drugiego punktu, czyli prawo do informacji jest kluczowe. No, Rzecznik Praw Obywatelskich na przykład w związku ze zgłoszeniami zewnętrznymi, ale też w ramach ogólnej takiej misji edukacji, jak możemy przeczytać w uzasadnieniu do tej ustawy, no ma też prowadzić pewną akcję uświadamiającą, polegającą na tym, żeby właśnie osoby, które mogą dokonywać zgłoszeń, wiedziały, że mogą jego dokonać. To na przykład choćby, że sygnalista ma prawo do informacji o tym, że on nie musi w ogóle, tak jak, nie wiem, jest pewna instancyjność postępowania sądowego czy administracyjnego, on nie musi zgłosić tego swojego podejrzenia naruszenia np. Przepisów prawnych do pracodawcy na przykład. On może od razu pójść do podmiotu, który przyjmuje, organu przyjmującego zgłoszenia zewnętrzne. No i on też powinien o tym wiedzieć, że on nie musi iść po tej instancyjności. Jeżeli naprawdę czuje się niekomfortowo, żeby zgłosić to wewnętrznie, ma prawo zgłosić to zewnętrznie i ma prawo wiedzieć, że może to zrobić. No i teraz poufność danych. Poufność danych jest bardzo mocno zaadresowana w projekcie ustawy, znaczy właściwie w ustawie, ona już jest uchwalona, <laughs> przepraszam, a zacznie obowiązywać od września 25. Ta poufność danych jest jakby zabezpieczona z dwóch perspektyw. Po pierwsze, dane sygnalisty oraz dane osobowe na temat dane osobowe osoby, do której dotyczy zgłoszenie, jak również w ogóle dane osobowe, które pojawiają się w tym zgłoszeniu, podlegają ochronie i nie powinny dostępu do tych danych mieć osoby nieupoważnione do tego przez podmiot prawny lub też organ publiczny, który przyjmuje takie zgłoszenie, co oznacza, że przetwarzać takie dane mogą tylko podmiot prawny lub organ publiczny przyjmujący zgłoszenie i osoby w ramach tego podmiotu prawnego i tego organu upoważnione do tego, żeby takie dane przetwarzać, ergo nie mogą dostępu do tych danych mieć osoby postronne, a w szczególności osoby nieposiadające takiego upoważnienia. I to jest dość mocno obwarowane, tutaj do takiego trzeciego elementu przejdę, odpowiedzialnością karną. Odpowiedzialnością karną właśnie naruszającą to prawo sygnalisty do zachowania jego danych w poufności. Sygnalista oczywiście może zgodzić się na to, żeby jego dane zostały ujawnione i to jest oczywiście również jego prawo, ale może też nie zgodzić i wtedy trzeba uszanować to prawo, że jego te dane osobowe mają być w poufności przechowywane, zabezpieczone przed dostępem osób nieuprawnionych. Jedynym wyjątkiem jest możliwość przekazania takich danych wraz z treścią zgłoszenia do organów uprawnionych do podejmowania działań następczych, na przykład prokuratury czy jakiegoś organu administracji publicznej, ale wtedy sygnalista musi być przez ten organ czy sąd poinformowany o tym, że te dane zostały przekazane i w jaki sposób te dane będą dalej przetwarzane. <clears throat> Natomiast drugim elementem zabezpieczającym jest to, że jeżeli sygnalista w zgłoszeniu przekazuje jakieś dane osobowe, które nie są istotne z perspektywy przetwarzania tych danych w celu właśnie podejmowania tych działań następczych, no to w ciągu 14 dni od uświadamiania sobie tego faktu podmiot prawny czy też organ publiczny ma obowiązek usunąć takie nieistotne dane. Natomiast te dane istotne mogą być przetwarzane i przechowywane w ramach tego przetwarzania, czy powinny być 3 lata od zakończenia roku kalendarzowego, w którym ukończono czy to postępowanie wyjaśniające, czy działania następcze, co nie oznacza oczywiście, że to zawsze będzie 3 lata, bo jeżeli to postępowanie wyjaśniające będzie chwilę trwało, później podejmowane są jakieś działania następcze, załóżmy sprawa trafi do postępowania jakiegoś sądowego, no to możemy przechowywać te dane przez te 3 lata od zakończenia tego postępowania. Czyli załóżmy, że postępowanie kończy się wyrokiem skazującym, jakimś karnym, prawomocnym, to dopiero od końca roku, kiedy ten wyrok prawomocny się stał, mamy obowiązek usunąć te dane, a te 3 lata powinniśmy te dane przechowywać i to też jest skoordynowane i to w uzasadnieniu do ustawy pada właśnie z ogólnymi terminami przedawnienia, czy to w prawie cywilnym, czy w prawie pracy w szczególności. Zatem ta poufność z jednej strony, nie przetwarzamy nadmiarowych danych, to privacy by default, privacy by design jest tutaj w tej ustawie mocno podkreślane i te upoważnienia i konieczność właśnie zachowania danych w poufności powtarza się i w artykule 27 w odniesieniu do postępowań wewnętrznych, jak i w 43 w odniesieniu do postępowań zewnętrznych i w ogóle cały <clears throat> artykuł 8 też traktuje o właśnie poufności, zabezpieczeniu tych danych. Jeżeli mówimy teraz o gwarancjach dla sygnalisty, no to oczywiście w ramach tej informacji on dowiaduje się też o tym, że mamy zakaz odwetu. I ten zakaz odwetu jest bardzo szeroko w rozdziale drugim opisany. Naprawdę bardzo wiele elementów jest tam i to też jest to taki katalog otwarty, jest napisane w szczególności nie wolno. I dotyczy to zarówno sygnalisty ten zakaz odwetu, jak i osób wspierających sygnalistę w przekazaniu zgłoszenia, jak i osób powiązanych z sygnalistą. I to nie tylko osób, ale również odpowiednio podmiotów. Na przykład jeżeli sygnalista jest właścicielem jakiejś firmy, no to ta firma również odpowiednio jest chroniona w ramach właśnie przepisów ustawy o sygnalistach. Co może ciekawe również, ponieważ ustawę o sygnalistach stosujemy w zakresie nieuregulowanym przez przepisy szczególne, sektorowe, co wynika wprost z artykułu 10 naszej ustawy, to też musimy pamiętać o tym, że jeżeli mamy podmiot, który sektorowo, jakby te podmioty sektorowo regulowane na przykład w ramach ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu, one nie muszą spełniać tego progu 50 zatrudnionych czy świadczących pracę pod jakimkolwiek tytułem prawnym, żeby mieć obowiązek wprowadzać na przykład procedurę zgłoszeń wewnętrznych i w ramach tego, nawet jeżeli to jest kilka osób albo nawet jedna, no chociaż tutaj pewnie sensowne by to do końca nie było, ale generalnie gdyby to było kilka osób, to też taka procedura musi zostać wprowadzona. Też ta informacja do tych naszych potencjalnych sygnalistów musi trafić o tym, że są pewne gwarancje zabezpieczenia. A więc zakaz odwetu to jest mocna gwarancja i teraz w ramach przepisów karnych mamy odpowiedzialność karną za właśnie podejmowanie tych działań odwetowych, ale mamy też drugi przepis karny, który mówi o tym, że zakazane jest i odpowiedzialności karnej podlega również osoba, która podejmuje działania utrudniające sygnaliście w ogóle przekazanie zgłoszenia. Takie utrudnianie można, bo przecież ten przepis jeszcze nie obowiązuje, ale będzie obowiązywał od 25 września tego roku. Można interpretować, na przykład jeżeli nie poinformujemy sygnalisty o tym, w jaki sposób może zgłaszać te swoje podejrzenia, albo w jaki sposób generalnie zabezpieczone będą jego prawa, czy ten zakaz odwetu, no to tak naprawdę to jest element, gdzie można by się zastanawiać, czy aby brak takiej informacji nie jest utrudnianiem przekazania zgłoszenia, bo na przykład sygnalista nie wie, gdzie miałby zgłosić, jak miałby zgłosić, czy to będzie bezpieczne, kto jest chroniony, etc., etc. Sygnalista ma również prawo do odszkodowania lub zadośćuczynienia w przypadku, kiedy ktoś jakby wyrządza mu szkodę lub narusza dobra osobiste, podejmując te działania odwetowe. Taka osoba wtedy ponosi odpowiedzialność cywilną również właśnie za wyrządzenie szkody lub też lub jednocześnie naruszenie dóbr osobistych sygnalisty. No i oczywiście ten minimalny poziom tego odszkodowania jest krytykowany, ale pamiętajmy, że jest minimalny, czyli nie mniej niż, niemniej jednak może być więcej. Jak sygnalista wykaże jakiś poziom szkody przekraczającym istotnie tę wartość, o której tam mowa, a pamiętajmy, że sygnalistami mogą być też na przykład nasi dostawcy. I pamiętajmy, że szkoda to jest zarówno zmniejszenie stanu aktywów lub zwiększenie zobowiązań w ramach strony pasywów naszego bilansu, ale to są również utracone korzyści. A zatem potencjalnie to odszkodowanie, zadośćuczynienie może naprawdę pójść wysoko. To też zależy od tego, jaka będzie oczywiście praktyka w tym zakresie sądowa, no bo te rzeczy już są tutaj rozstrzygane przez sądy.
Powszechne. Sygnalista ma również, już powiedzieliśmy sobie o poufności, o zakazie odwetu, o prawie do odszkodowania zadośćuczynienia, czyli 3, prawie do informacji 4, odpowiedzialności karnej 5. Oczywiście jest też wykroczeniem niewprowadzenie procedury zgłoszeń wewnętrznych i w ramach szóstego elementu sygnalista ma również prawo do nieodpłatnej pomocy prawnej. W ramach tego systemu nieodpłatnej pomocy prawnej funkcjonującego w naszym kraju dodano artykuł do ustawy o tej pomocy nieodpłatnej i tam właśnie osoba, która zastanawia się nad tym, czy powinna zgłosić, zostać sygnalistą, ma prawo do takiej bezpłatnej konsultacji w ramach tego systemu konsultacji prawnych bezpłatnych i wtedy może się na przykład dowiedzieć też o wszystkich tych informacjach dodatkowo lub dopytać związanych właśnie z gwarancjami, czy to poufności danych, zakazu odwetu, etc., etc., prawie do odszkodowania. No i wreszcie 7, last but not least, sygnalista jest zwolniony z odpowiedzialności cywilnej, administracyjnej, karnej w przypadku, kiedy przekazuje swoje zgłoszenie w dobrej wierze. W dobrej wierze przepis posługuje się oczywiście określeniem, że sygnalista ma uzasadnione podstawy, żeby sądzić, że doszło do tego naruszenia. Jeżeli ma uzasadnione podstawy, żeby dążyć do tego, żeby właśnie mieć przekonanie, że doszło do tego naruszenia, czy to prawa, czy procedur, znaczy no akurat procedur wewnętrznych zgłaszamy tylko wewnętrznie, ale powiedzmy zgłoszenie zewnętrzne, naruszenie prawa i sygnalista wybiera tą ścieżkę zewnętrzną, no to wtedy nie odpowiada na przykład za naruszenie tajemnicy przedsiębiorstwa i albo jakieś nieuprawnione właśnie ujawnienie informacji, do których jakby zachowania w poufności był zobligowany na podstawie na przykład swojej umowy z pracodawcą. I nie można wtedy straszyć sygnalisty, bo to byłoby w ogóle utrudnianie zgłoszenia czy działanie odwetowe, albo nie można też egzekwować takich praw, to byłoby nadużycie prawa podmiotowego, a generalnie na podstawie tych przepisów ustawy o ochronie sygnalistów nie wolno w ogóle, znaczy sygnalista może podnieść zarzut zwolnienia z odpowiedzialności właśnie w związku z tym, że jest sygnalistą, a jeżeli zgłasza zewnętrznie, to ma prawo też, w przepisach to jest określone, dostać potwierdzenie faktu tego statusu sygnalisty i to jakby powoduje, że ten zarzut będzie skuteczny. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyda się Państwu ta wiedza. Życzę miłego popołudnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku.